Cześć, witajcie. Bardzo miło, że tutaj zawitaliście. Zapraszam. Jak sobie radzić z samotnością? W dzisiejszych czasach, w sumie zawsze, może w dzisiejszych czasach bardziej szczególnie, to większość ludzi boi się samotności, bo rodzi się, jest ciągle pod opieką rodziców, braci, potem idziemy do szkoły, potem na studia, potem do pracy, potem tworzymy różne grupy, ciągle żeby być z ludźmi. I na dobrą sprawę nie znamy tego, jak to jest być samemu na dłuższą chwilę i trochę się tego boimy. I jak sobie radzić z tą samotnością i w sumie jak ją pokochać? <laughs> Bo boimy się tego, bo jest tak, że mamy narzucone w społeczeństwie jakieś zdanie o sobie. To jak mamy na imię, ile mamy lat, co osiągnęliśmy, ile mamy znajomych, jakie studia skończyliśmy i wtedy wydaje nam się, że wiemy, kim jesteśmy. A jeżeli nagle jesteśmy sami, sami ze sobą, to to wszystko przestaje mieć znaczenie. Nie liczy się, jak mamy na imię i to, jakie studia skończyliśmy, bo jesteśmy sami ze sobą, to jest nam niepotrzebne i po prostu jesteśmy, wtedy dopiero poznajemy, kim naprawdę jesteśmy. I wtedy dochodzimy do takiego wniosku, że jesteśmy po prostu życiem, świadomością i niczym na dobrą sprawę. I po prostu to jest taki lęk przed tym, żeby się o tym dowiedzieć. Lepiej chyba być, wiecie, tak się wydaje na pierwszy rzut oka, tym, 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 tym. I to jest właśnie takie więzienie, które sami sobie tworzymy, bo jeżeli właśnie porzucimy to wszystko i poznamy to, kim naprawdę jesteśmy, to nagle się uwalniamy i jesteśmy naprawdę wolni. I wtedy na przykład ktoś chce się z wami spotkać, to super, nie? Cieszycie się, fajnie. Super spędzony czas tutaj ze znajomymi, ale jeżeli nie chce się nikt z tobą spotkać, na przykład nie ma czasu czy coś, to super, też się cieszysz, <laughs> bo nie potrzebujesz tego. Bo dobrze ci jest być też samemu. I nie robi ci to już wtedy większej różnicy.
Bycie samemu też jest mega kreatywne, więc jeżeli czujesz się osamotniony, osamotniona, to zamiast myśleć o tym, że trzeba jak najszybciej to zmienić, wstawiać się w pozycji ofiary, to lepiej wykorzystajcie ten czas dla siebie i właśnie poznajcie to, kim naprawdę jesteście, pomedytujcie więcej, poczytajcie książki, które wam pomogą w waszym rozwoju, skupcie się na swoich pasjach, skupcie się na tym, co lubicie robić najbardziej, zadbajcie o swoje zdrowie, o swoją dietę i zobaczycie, że wtedy wasze życie zacznie się zmieniać i zaczniecie lubić nawet być samemu. Zaczniecie doceniać tą samotność, bo samotność to nasz naturalny stan. Rodzimy się sami, żyjemy sami, umieramy sami. I na dobrą sprawę to też możemy, wiecie, być sami w supermarkecie, nie musimy gdzieś w górę jechać, żeby być samemu. To wszystko jest stan umysłu naszego. To, gdzie nasza uwaga idzie, czy idzie ciągle na zewnątrz, czy też skupia się na nas samych. Jeżeli właśnie kupicie więcej uwagi na samych siebie, to przestaniecie być uzależnieni od innych ludzi i poznacie siebie w końcu. Ja pamiętam pierwsze moje obozy w pierwszej podstawówce, to tak tęskniłem za rodzicami i tak się bałem być sam, chociaż byli jeszcze rówieśnicy, że nawet potrafiłem chorobę sobie wywołać swoim myśleniem na swój organizm. I gorączkę miałem tylko po to, żeby do domu wrócić. No, ale z czasem, jak zacząłem więcej podróżować, jeździć właśnie na obozy, to im jestem starszy, tym bardziej doceniam tą samotność. Wręcz nawet, no tak, bardzo ją doceniam. Wtedy widzi się więcej podczas tej samotności. I wiele ludzi zaczyna to doceniać i dlatego takie popularne są właśnie obozy medytacyjne, gdzie ludzie po prostu jadą tam i przez tydzień jedyne co robią, to medytują. I nie ma tam rozmów, tylko sama medytacja. I po takich przeżyciach często ludzie zmieniają swoje życie diametralnie, bo widzą więcej, czują więcej i nie mają tego lęku właśnie przed byciem samemu. Często przez taki strach właśnie przed samotnością to ludzie popadają w toksyczne związki, byle nie być samemu.
Poznaj siebie, pokochaj siebie, a zobaczysz, że samotność jest piękna. I co do związków jeszcze, to jeżeli jest osoba, która właśnie bardzo pragnie być z drugą osobą, jest taka mocno, wiecie, samotna i w ogóle, to nie przyciąga drugiej osoby, płci przeciwnej, wręcz przeciwnie, wręcz to odpycha. A jeżeli widzimy drugą osobę, która, wiecie, jest mega dba o siebie, ma dużo energii, jest pewna siebie, nie boi się być sama, bo zawsze sobie coś znajdzie do roboty, tu to, jest, wiecie, wolna po prostu, to wtedy patrzymy na taką osobę i od razu ona nas do siebie przyciąga. I to też tworzy lepsze relacje dużo między takimi ludźmi. No więc jeżeli czujesz się bardzo samotna, czujesz się bardzo samotny, to nie brnij w pierwszą, lepszą relację, byle zabić ten strach bycia samemu, tylko pobądź ze sobą, poczuj te emocje, które masz wywołane, te lęki i oswój się z nimi, poznaj je i wtedy przestaniesz się bać. Twoje życie stanie się piękniejsze.